Drodzy Państwo, sprawmy więc, by Dzień Flagi był świętem radosnym, dniem, kiedy na wszystkich domach naszego miasta powiewa symbol jedności i wartości, którymi przez wieki żyli Polacy, czyli biało-czerwona flaga. Kiedy jarosławianie wspólnie świętują, bawią się i radują, wiedząc, że wolność, niepodległość, demokracja, czyli to, co uosabiają biel i czerwień, są dziś naszym udziałem. Radosnego świętowania, wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Cieszę się, że w Jarosławiu odbywają się uroczystości, które przybliżają piękne karty naszej historii. Dzięki nim mądrość i odwaga naszych przodków staje się ważnym zbiorowym doświadczeniem. Najserdeczniej pozdrawiam organizatorów i uczestników tego wydarzenia oraz łączę wyrazy szacunku. Marek Kuchciński.
Dzisiaj flaga powiewa dumnie na wielu budynkach użyteczności publicznych, instytucjach, domach naszych mieszkańców, naszych obywateli. Dlatego też powinniśmy chwilą refleksji objąć to, czym jest flaga dla narodu. To symbol, który łączy pokolenia. To symbol, który jest ponad podziałami politycznymi.
Defiladę prowadzi, jeszcze raz powtarzam, major Wojciech Drapała.